Cześć, witajcie moi drodzy bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Kwadratowy Marian. E, moi drodzy, oczywiście zginęłem, byłem gdzieś tam na wyprawie i zginęłem, ale to nie jest ważne. E, ważniejsze jest to, co się dzieje tutaj u mnie pod domem. Ja natychmiast wręcz błagam was, powiedzcie mi, co to kurwa jest. Przepraszam za przekleństwo, ale co to jest? To. E, ja wiem, co to jest, bo musi, patrzę, mówię sobie, kurde, nowy koń? O co tu chodzi? I zobaczcie, co się stanie. O, zombie. Idź. I zobaczcie, co się stanie. Ja tylko sobie zrobię jedną rzecz jeszcze, bo e, jak zginęłem, to oczywiście wszystko mi zniknęło e, i, i nie mam nic. Dlatego to też muszę sobie zrobić. O kurde, ja nie mam żelaza nic? No to jesteśmy w czarnej dupie, można by było powiedzieć. No niemożliwe, że nie mam ani kawałeczka żelaza. Może tu będzie w tych... Nie. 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 O nie. Dobra, jesteśmy bezbronni w takim razie. Nawet nie mamy na kilof. <laughs> Będziemy musieli sobie zrobić... A nie, mogę sobie zrobić ten miecz. Dobra. Już, zrobię sobie... Yy... Z tego chyba mogę zrobić miecz, nie? Z tego... Yy, troszkę desek sobie weźmiemy. Powiem wam, że pierwszy raz widzę takiego... Yy, nie mogę zrobić kamiennego miecza? Aha, bo tu musi być patyk, dobra. Już wiem. Dobra. To tu, to tu. Dzisiaj niestety e, odcinek sam, bez e, Karola. E... O, mam miecz, dobra. Dobra, mam miecz. Idę. Prezentować będę wam nowe stworzenie w Minecrafcie. O, zniknęło. Gdzie on jest? No nie gadaj, że zniknął, no kurde, no. Niedobrze. <laughs> Mogłem nie robić już tego miecza, tylko iść po prostu. Dobra, to ja wam powiem, co się w ogóle generalnie dzieje, jak do, podejdziecie do takiego konia. O, jest. Patrzcie. Niby kuń. Chociaż taki jakiś wychudzony. Koniku. Konik. Nawet dźwięki wydaje. <laughs> Ja się trochę cykam, naprawdę, bo zaraz wam pokażę, coś, jak zobaczycie to. Cześć, koniu.
Ej. Czekajcie. Może... Ej, no nic się nie stało. Co to ma znaczyć? Słuchajcie, sprawa wygląda tak, że ostatnio jak podeszłem do tego dziwnego konia, ostatnio jak podeszłem do tego dziwnego konia, to ten koń po prostu rozbryzł się i pojawiły się, pojawiły się szkielety na, na tym koniu jeżdżące i strzelające we mnie, takie niebieskie. Naprawdę, serio wam mówię. Tam jest drugi, o. Czekajcie, podejdę tam. I po prostu no nie miałem żadnych szans z nimi. O, widzicie? Jest, jest czubek. O, siedzi z takim niebieskim jakimś łukiem, widzicie to? Gdzie? Zobaczcie. Co to za łuk? Czemu on mnie nie atakuje? Zabiję go. Dobra, musicie mi uwierzyć na słowo. To był jeden, e, chyba pozostałość, która tutaj została. Dobrze, e, co w dzisiejszym odcinku? Bo w sumie to już... W sumie to już ile? pięć minut gadałem o jakimś głupim, dziwnym koniu, ale koniecznie mi napiszcie, co to jest i o co tutaj w tym, w tym zwierzątku chodzi, bo pierwszy raz się spotkałem z czymś takim. Eee, tutaj mamy zasiane, co mamy pszenicę, tak? Zasianą. Tu mamy jedną świn- dwie świnki, ale będziemy chcieli je potem rozmnożyć, żeby tych świnek było troszeczkę więcej. Ale dzisiaj i tak bym chciał się skupić bardziej na, na moim domku, który jest do dupy, nie jest ładny. Nie jest ładny i chciałbym troszeczkę go upiększyć. Wrócę tylko do domu, zrobię sobie te podstawowe narzędzia, bo przecież ja nic nie mam, bo mnie znowu zabili. Eee, dobra, musimy zrobić tak. Łopatę. To mi się przyda. Musimy zrobić... Muszę jeszcze więcej pasków, tych patyków. Dobra. Musimy zrobić kilof. Okej. Okay. Czy coś jeszcze? A, i siekierę. Siekierę motykę. O właśnie. Dobra. Teraz mamy wszystkie narzędzia, więc możemy iść, iść coś tutaj zadziałać. Generalnie chciałbym zrobić coś takiego, że tutaj muszę zrobić jakieś ładne schody, bo to jest, to wejście to jest po prostu do dupy z dupy. Zająć się też troszeczkę górą, bo u góry nic nie mamy tak naprawdę. Nawet dachu.
Nawet dachu tu nie ma. Ale muszę iść pozbierać trochę materiałów, bo nie mam, nie mam czym tego budować. No i muszę tutaj coś z tą dziurą zrobić, nie? Tam na dole. Jak e, kopałem do jaskini. <clears throat> Dobra, pójdę teraz, wezmę troszeczkę drewna. Aha, te drzewa nie odrastają. To może być dość duży problem, bo coraz mniej tego drewna tutaj jest. Dobrze, że chociaż mam e, kamień, żeby, żeby mogłem zrobić tą siekierkę. Tam jest świnia. Teraz pójdę ją zjeść. E, muszę wam <laughs> powiedzieć ostatnio, co mi się przydarzyło. Wczoraj dosłownie. Wczoraj wieczorem usiadłem jeszcze do komputera, chyba było coś koło trzeciej godziny, już taki byłem naprawdę bardzo zmęczony, ale usiadłem, żeby sobie przejrzeć tam komentarze, popatrzeć i piłem sobie piwko. I <laughs> oczywiście pewnie możecie się domyślić, co się stało z tym piwem. E, całe piwo zostało wylane wprost na moją klawiaturę. E, zajebistą klawiaturę z Tesco, którą kupiłem pięć lat temu. No i niestety, ale czekał mi, czekał mi, wy, czekał mi wyda-, co ja, czekał mi wydatek, musiałem kupić nową klawiaturę. Chociaż już, już z tym się tak zbierałem dość długo, żeby sobie kupić coś lepszego, bo faktycznie miałem taką po prostu najzwyklejszą, najtańszą klawiaturę z Tesco. I muszę wam powiedzieć, patrzyłem na klawiatury Razera, tak, Razera. Te klawiatury to są klawiatury mechaniczne i kosztują w granicach, dobra klawiatura w, w granicach sześćset złotych. No i ja pytam się tego gościa, co tak naprawdę daje to, że to, ta klawiatura jest mechaniczna. A on mi mówi, że to jest obliczone, że klawiatura wytrzyma każdy przycisk około pięć miliona razy, pięć miliona razy można sobie na niego kliknąć. No i teraz, i teraz ja się go pytam, czyli na ile to mniej więcej lat starczy? A on mówi, że tak z trzy cztery średniego użytkowania powinno w zupełności starczyć i nic się nie powinno wydarzyć. No to ja mu mówię, ale ja ostatnio miałem klawiaturę, którą kupiłem w Tesco za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i dosłownie taka, taka cena była tej klawiatury i ona mi wytrzymała pięć lat i jeszcze pewnie by zadziałała, gdyby nie to, że ja ją po prostu wczoraj zalałem. No to gość jak zwykle nie wiedział, co mi powiedzieć. Kupowałem to w Saturnie. Tam po prostu takie ćmoki czasami pracują. Nigdy nie potrafię nic po prostu doradzić. Czemu nie mogę tego? Za wysoko jest pewnie, co? Dobra. Eee, ktoś tam mnie napisał, nie pamiętam niestety nazwiska, imi, ani imienia. Gdzie jest mój dom?
Tutaj. E, ale była to osoba starsza, <laughs> która mi napisała, że bardzo mu się podoba seria właśnie z Minecrafta i e, dzięki mnie zaczął grać ze swoim synem właśnie w tą grę, więc pozdrawiam ciebie, jeżeli wiesz i oglądasz ten odcinek, e, że, że udało mi się zainspirować ciebie właśnie do, e, do grania w tą grę. Dobra, e, mamy trochę drewna. Wrócę, zrobię deski. Zajmiemy się teraz tutaj tym, żeby to jakoś wyglądało. Zobaczcie, tutaj przyszedł Creeper down i mi rozdupcył to wszystko. Dlatego postaram się teraz to jakoś naprawić. Wezmę, zrobię sobie deski. Ile z tego desek będzie? sześćdziesiąt cztery. O, sporo tego nazbierałem. Kurde, trzy staki? Z takich, z jednego staka pełnych desek. Dobra, teraz czy ja potrafię zrobić schody? To jest pół taki schodek. Nie wiem, co to jest. Krata jakaś. To nic się nie dzieje. Musiałbym się nauczyć, jak się to robi. O kurde, łódkę zrobiłem. Ale czad. Hm. Nie mam pojęcia, jak zrobić schody. Drzwi. Drzwi to mnie nie interesują. Dobra, zrobimy to inaczej. Ja się nauczę, jak się robi schody. Może w następnym odcinku. O, jest noc. To może lepiej teraz nie będę wychodził. Prześpię się po prostu. Oleję. Dobra, prześpimy się i... O, widzicie, gracz Krzysiek Game został wysadzony w powietrze przez Creepera. To właśnie była moja ostatnia śmierć. Sromotna. Dobra, robimy porządek tutaj z tym. O, pali się szkielet. Robimy z tym porządek. Ja to po prostu zrobię w ten sposób, że zrobię takie schody. Zrobię takie schody. Już wam pokażę, o czym myślę. Przede wszystkim z desek, żeby to było, żeby to ładnie wyglądało. A potem na to po prostu ewentualnie schody dam, tak? Jak już będę wiedział, jak się je robi. Albo jak wy mi napiszecie, jak się to robi. Bo na pewno szybciej to będzie, niż ja się bym tutaj musiał męczyć i szukać e, e, tych craftingów. No, tam niepotrzebnie dałem. <clears throat> Tam niepotrzebnie, no ale już cóż.
W ogóle też jest, sobie włączyłem ostatnio tryb kreatywny. To jest w ogóle tam świetna zabawa. Można się naprawdę fajnie bawić. Bo tam wszystko tak naprawdę jest za darmo, nie? Wszystko można, co tylko chcesz, to tam nie musisz zbierać, tylko po prostu masz w ekwipunku. W ekwipunku. Dobra. Czekajcie, jakbym chciał, żeby to... O właśnie, tak, tutaj. Teraz tutaj. O fuck, nie tak. Zbliża się weekend, dzisiaj jest piątek. W ogóle cały dzień wczoraj myślałem, że jest piątek wczoraj właśnie. I e, nawet na <laughs> Facebooku napisałem do kogoś. A, do Haxona coś tam pisałem. E, I on mnie w, e, wyprowadził z, z tego błędu, że dzisiaj nie jest piątek, tylko jest czwartek. O, i tak jest zdecydowanie już ładniej. Teraz tutaj muszę, e, muszę to wykopać. Nie chcę tutaj tego mieć. Chcę mieć tutaj równą, e, równe podłoże. Zastanawiam się tylko, czy by tutaj... Okej. Tutaj tym też byśmy musieli się zająć. Ja myślę, żeby, żeby zrobić tak w tym domku, żeby można było też nie piętro, tylko właśnie zejść w dół. Jak tutaj to zaraz wykopię, to zrobię taką bryłę właśnie. I to może całkiem fajnie wyglądać. Był tak zbudowany, wiecie, na, na szybkości. Bez pomyślunku. No jednak żela- z żelaza są zdecydowanie lepsze sprzęty. Aha. Czekajcie, ja to źle zrobiłem. To musi iść odtąd. <clears throat> No to już poprawiamy. Muszę też zrobić jeszcze zejście tam do tej, e, tą kładkę, którą zacząłem budować, nie skończyłem. Serio? Już mi się, już mi się łopata prawie zepsuła? Do dupy jest to. Muszę z, chyba jednak przejść się pod żelazo.
No tak, git. Wiecie, musi się to jakoś prezentować, a nie tak, tak sobie. Musi być ładniej po prostu, jednym słowem. E, a, właśnie, miałem wspomnieć o akcji Rezimy Dobrem, e, która naprawdę wyszła Remigiuszowi mega fantastycznie. Z tego, co mi wiadomo, zebrał kupę kasy, ponad trzysta tysięcy. Aha, nie mam już tego. Nie wiem, czym to mogę szybko też łamać. <coughs> Ponad trzysta tysięcy zebrał. E, liczył na około dwieście dwieście pięćdziesiąt, sam tak mówił. Chociaż sam nie wiedział też, czego może się spodziewać, no bo wi- wiadomo. To jest, to jest tak jak... Yy, był taki konkurs ostatnio, w którym zresztą brałem udział, to był na blok, blok roku. Yy, na pewno pamiętacie. I tam dużo osób deklarowało się, że, yy, że wysłało es em es a. Z samej deklaracji, jak sobie liczyłem, ile powinien mieć głosów, to tam było coś koło dwustu czy trzystu, coś takiego. Nieważne, zresztą dużo było. No i przyszedł dzień, kiedy e, <laughs> oni pewnie o tym nie wiedzieli, tak? Wy, niektórzy nie wiedzieliście o tym, że to będzie po prostu e, pokazane, kto ile miał, e, kto ile miał głosów. No i się okazało, że z, tak naprawdę miałem tych głosów chyba tam piętnaście faktycznych, a nie tyle, ile, ile osoby niektóre co zdeklarowały, tak? Oczywiście nie mam do tego żadnych pretensji, ale chcę tylko w ten sposób pokazać, że, że po prostu no nie ma co, nie ma co do końca ludziom niektórym ufać i musicie zawsze wziąć jakąś tam poprawkę. Co to tam jest na dole? A to ten łoś. Musicie wziąć zawsze po, poprawkę i pamiętać, że nie wszystko, co ludzie mówią, to jest prawda po prostu. Czy ja jeszcze tutaj mam? No ale Reziemu się udało i naprawdę wielki szacun za to, co zrobił. Kupę kasy, cicho tam na dole. O, tam jest ten szkieletor. Kupę kasy zebrał. Centrum na pewno powstanie, to, które chcę zbudować, rehabilitacyjne. Ja przeglądałem sobie, patrzyłem, bo byłem ciekawy, jak coś takiego wygląda. I muszę wam powiedzieć, że to jest świetna sprawa. To są takie różne, oczywiście rehabilitacyjne urządzenia na świeżym powietrzu, które służą właśnie do i rozrywki, a przede wszystkim do rehabilitacji tych osób niepełnosprawnych. Tak jak tam wspomniałem na filmiku, to oni nawet robią tam, wyobraźcie sobie, huśtawkę dla ludzi, którzy jeżdżą na wózku inwalidzkim. To są takie specjalne zaczepy, które się montuje i naprawdę świetna sprawa. Także ja ze swojej strony wszystkim dziękuję tym, którzy na, pod wpływem mojego, moich namów, namówienia, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, Tiger Bonzo by na pewno wiedział, Po prostu skusili się i kupili sobie koszulkę. Ja sobie sam kupiłem koszulkę. Kupiłem sobie czarną. Jak tylko do mnie przyjdzie, to wam się w niej zaprezentuję na pewno. I będę was porażał, poreział dobrem. Bo ja jestem dobry człowiek. Naprawdę. Dobra, nie mam już kamieni. <clears throat> Jak to wygląda? Generalnie trochę, trochę lepiej już zdecydowanie. Tam jest oczyszczony z tamtej strony cały teren. Jakieś normalne w końcu schody, chociaż e, nauczę się budować te zwykłe i na pewno je poprawię. Aha, tutaj jeszcze jest to brzydko zrobione, to trzeba poprawić, dorobić. Bo tu jeszcze nie ma jak wejść. Chyba że od boku. Tak. Tu zrobimy troszeczkę szersze. Nie wiem, może kilofem będzie to szybciej szło. Nie chce mi się iść robić już teraz e, tych. Czekajcie, tu musimy jeszcze pójść w jeden. Albo nawet dwa. Ciekawe, czy te narzędzia się e, szybciej, szybciej niszczą, jeżeli wykorzystujemy je do czegoś, czego nie powinniśmy wykorzystywać. Czyli tak jak na przykład ja teraz robię, że używam kilofa e, do piasku. Ale to pewnie również wy będziecie wiedzieć, więc jak co, to możecie z ciekawości mi napisać. Dobra, tu zrobimy taki podest, żeby to fajnie wyglądało. Deski. Ci, którzy są na moim fanpage'u, dokładnie wiedzą, co się wydarzyło. Wczoraj pod wpływem impulsu, <laughs> kiedy byłem po tę klawiaturę, przemówiło do mnie, przemówiło do mnie G T A. Zakupiłem. Nawet fajną mapkę taką dostałem całej, całej wyspy tej Los Santos. No i nagram na pewno odcinek w najbliższym czasie. Zobaczymy, jak się to przyjmie u mnie na kanale. Gra jest no, świetna pod względem rozbudowy przede wszystkim, bo tam jest naprawdę Meksyk, jeżeli o to chodzi. Jest tego tak dużo, że to jest nie do ogarnięcia, ile tam jest rzeczy, ile rzeczy można robić. Co to jest? Myślałem, że to jakaś świnia tutaj jest, nie? A to nie piasek, widocznie musiałem się wydostać. A tak, uciekałem przed tymi szkieletorami, schowałem się w tym e, naszym ogródku i nie wiedziałem, jak wyjść, bo szkielety były przed domem i musiałem górą tutaj uciec. Tak właśnie było. Proszę bardzo, już to wygląda zdecydowanie lepiej. Na dole sobie zrobimy też taki drugi, drugi taras. No i myślę, że w następnym odcinku będziemy dalej budować i skończymy, skończymy też górę. Zaraz zginę, bo jestem bardzo głodny. Dobra. Moi drodzy, dzięki, że oglądaliście, dzięki bardzo, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.